Call of Duty Modern Warfare 3 trafiło właśnie do usługi Game Pass, dodając szereg nowych atrakcji w sezonie piątym. Oto garść informacji o tym, co pojawiło się w nowej aktualizacji oraz o wszystkich nowościach w samym Modern Warfare 3. Okej, jeśli chodzi o samą grę, naturalnie znajdziemy w niej wszystko, czego można oczekiwać od Call of Duty. Porywającą kampanię dla pojedynczego gracza, intensywne starcia w trybie wieloosobowym, możliwość zmiecenia z planszy setek zombiaków i mnóstwo sposobów na to, by puścić wszystko z dymem. Kampania śledzi losy naszego starego znajomego, kapitana Price'a i jego bandy wesołych wojskowych, którzy próbują powstrzymać terrorystów przed zdobyciem śmiercionośnej broni chemicznej. Na froncie multiplayerowym znajdziecie dziesiątki różnych map do ogrania, w tym zremasterowane wersje wszystkich 16 map, które pojawiły się w Modern Warfare 2 z 2009 roku. Mnóstwo uwielbianych przez fanów trybów powraca razem z zupełnie nowymi, takimi jak Cutthroat, w którym trzy trzyosobowe drużyny walczą ze sobą w trzykrotnie trudniejszych meczach. Tryb zombie doczekał się wyjątkowo ekscytującej aktualizacji, dzięki której nawet 24 graczy może tworzyć oddziały i walczyć zarówno z nieumarłymi, jak i ze sobą nawzajem w dynamicznym i niezwykle niebezpiecznym otwartym świecie. I oczywiście Modern Warfare 3 jest powiązane z obecną inkarnacją darmowej gry Battle Royale z serii COD, czyli Warzone, więc będziecie odblokowywać rzeczy, którymi będziecie mogli cieszyć się w obu grach, rozwalając innych na kawałeczki. Modern Warfare 3 wystartowało z całkiem imponującym arsenałem, a kolejne sezony wciąż wzbogacają jego ekwipunek o nowe tryby, mapy i sprzęt, co nastąpiło także 24 lipca wraz z sezonem 5. WWE wyskakuje z górnej liny w nowym crossoverze o nazwie SummerSlam. Gwiazdy Rey Mysterio, Cody Rhodes i Rhea Ripley dołączają do Modern Warfare 3 i Warzone jako grywalni operatorzy wraz z własnymi finisherami. W grze pojawi się również nowy tryb o nazwie Slam Deathmatch, w którym musicie powalić wrogów ostrzałem z broni palnej, zanim zlikwidujecie ich finisherem. A ponieważ ciosy są losowo wybierane z obszernej kolekcji WWE, kto wie, co zobaczymy. Osobiście mam nadzieję na The Worm. COD Warrior to kolejny nowy tryb, w którym trzy pary graczy walczą ze sobą w serii dynamicznych, losowych minigier. Z kolei Arcade Playlist zapewni graczom nowe zdolności specjalne, takie jak Force Field czy Grand Slam. Sezon 5 doda również dwie zupełnie nowe mapy podstawowe. Miejsce w dokach w Kalifornii o nazwie Bait oraz cel-shade'owe pustynne złomowisko o nazwie Yard. A żeby Yard nie poczuł się samotny, trzy inne mapy, Rust, Shipment i Stash House, również otrzymają cel-shade'owe warianty.
W Warzone odkryjecie, że nowy oddział Atlas Superstore otworzył swoje podwoje w Urzikstan, dzięki czemu macie teraz idealne miejsce na spokojne zakupy broni, pancerzy i wszystkiego, czego potrzebujecie. Doświadczeni kupujący skorzystają z nowego trybu Superstore Resurgence, który wypełnia sklep wyjątkowymi łupami. Supreme Resurgence powraca również w połowie sezonu, pozwalając graczom na łupienie na Wyspie Odrodzenia. I wreszcie Bounty Contest daje każdej drużynie cel do zlikwidowania i limit czasu na wykonanie tego zadania. Ponieważ każdy gorączkowo walczy o własną nagrodę, można oczekiwać, że sytuacja zrobi się wyjątkowo emocjonująca. Call of Duty Black Ops 6 oczywiście dołączy do Modern Warfare 3 w usłudze Game Pass, gdy tylko się ukaże, a będzie to już 25 października. By jako pierwsi usłyszeć najnowsze wieści o obu tych grach, nie zapomnijcie zostawić suba na kanale i kliknąć w dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć!